Całą energię na jego drugą połowę.
Dwa złote osiemdziesiąt siedem groszy, więc nie, raczej pan nikogo nie okradł, ani nic.
Witam Was w kolejnym odcinku z G T A Online. Tak jak Rockstar zapowiadał, tak też jest. Nowy wyścig, nie, wyścig, kreator wyścigów, jak widzicie, kaskaderskich.
Co dwie godziny na pewno.
Włączamy. Chwilę temu, nie wiem czy to widzieliście, czy nie, nagrywałem, zaczynałem nagrywać i mi już zerwało transmisję, więc no teraz mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku z YouTube'em i z Rockstarem, czyli z G T A. I teraz zobaczmy szczegóły wyścigu. Co tutaj dają? Co tutaj dają? Opis, fotka. No i witam, witam. osiem. Ile maksymalnie graczy można dać? trzydzieści, czyli tak jak w zwykłym kreatorze. Standardowy G T A, raid, bez kontakt, no i tyle. Okrążenia z punktu do punktu. Średnie, duży, mały, czyli tak jak w tamtym. Okrążenia można sobie wybierać. Klasa, pojazdy, pora dnia.
I skoncentrowaniu na samym sobie nigdy nie pomyślałem, nigdy nie pomyślałem, jak, jak, jak inni klientami.
Ruch uliczny, poziomy wyś-, pościgu znaczy, muzykę, radio. Wymuszony widok, dopuść dopalacze. O, tu nowe doszło.
Rady i miałem
Tutaj też doszło nowe, premia R P za wyczyny.
i roszczeniami. Zrozumiałem,
Jakiś w-, użyj kamery wyzwalacza. Aha, czyli ta, ta, ta kaskaderska kamera.
że stanowczo za mało
Wyrównanie. A tu da się wyrównanie zmienić? O.
najważniejsza lekcja.
Teraz rozmieszczenie. Co tutaj dają? Ciekawego, ciekawego, ciekawego. Co tu dają? Umieść wyzwalacz, kamera, punkty, uzbrojenie, rekwizyty, skoki, radar, opcje usuwania. No dobra, to, to nazwiemy to test jeden. Opis będzie N U K E W A R R I O R S. Fotka to nie będzie. F B I i I A A. Dobra, mniejsza o to. Dobra, rozmieszczenie. Damy tutaj, bo jest tak w miarę pusto. Dobra, no. Oj. O, też widzicie? Jest znaczek w końcu inny. Kamera, lojby. No zobaczmy, czy można dalej to ustawić, czy nie. Nie, też jest kółko, jak widzicie. Czerwone. Czyli tutaj nic nie można. Punkty kontrolne. Teraz co tutaj można? Maksymalna liczba graczy, wymiar obszaru, średni, duży, czyli wiecie, jakbyście chcieli jakieś, nie wiem, monster trucki i tak dalej używać, traktory nawet i układ. Aby odwzorować ich rozmieszczenie na terenie startowym, zablokuje to jego szerokość do dwóch kolumn pojazdu. A, czyli to jest to, żeby można było ustawić te pozycje startowe takie, jak macie na zwykłych torach wyścigowych. Haha, to fajne, fajne, fajne.
No to damy tak. I co teraz? Co teraz? Tutaj standardowy, to już nie można chyba zmieniać z tego co widzę. I można już rekwizyty? Można. O, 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 o.
Różnica.
Zobaczcie, jest.
Da się ciągnąć, to otwiera.
Da się w górę. Nakładanie rekwizytów trzeba dać. Łączenie też. O, to jest właśnie fajne, łączenie rekwizytów. I wtedy można sobie właśnie zrobić, tak jak tam jest przez Rockstara zrobione, te trasy. A da się to jak da, mocniej da? Skąd widzę górka jakaś w tym kanale. Teraz rodzaj rotacji, no to kierunek mamy, nachylenie góra, dół, ale fajnie, że da się też właśnie zrobić, to mi się podoba, że da się dosłownie na ulicy zrobić. Przewrót. No, dalej lecimy, wychylenie to znowu też, to trzeba pod kątem. Czyli to jest kolor. O, nawet się kolorki da zmieniać. No to fajne, fajne wam powiem. Dużo tych kolorów. Start na pojazdów. Ło, ale trasa. Patrzcie, kurde, teraz wystarczy robić Nürburgringa i można jechać. Linia startu jeden. Linia startu jeden na trzydzieści samochodów. Linia startu dwa też na szesnaście chyba ta. To znowu na trzydzieści. O, taka też. Z taką oponą to Atomic. O, fajne, fajne wam powiem. O, kawałek. Kawałek trasy. Prosta, średnia prosta, średnio duża prosta i duża prosta. Średni łuk, duży łuk, łuk X, X, L, znaczy X L, hehe. Łuk pięć stopni.
Rób Nürburgringa.
Aha. pięć, piętnaście, trzydzieści, sto osiemdziesiąt nawet, kurde, no to można będzie zrobić tutaj, więc Nürburgringa, bo tam też takie, jak nie wiem czy kojarzycie, może graliście kiedyś w Gran Turismo, tam też właśnie takie ostre łuki były mocne. O, rozwidlenie, skrzyżowanie, mała prosta z barierkami.
Ile można dać tych?
A nie wiem. Eee, nie, czekajcie, z tego co właśnie tu widzę, bo tu się Steve pyta, ile można dać tych rekwizytów.
Skończona?
A, czyli jednak działa to tak, kurde.
dwieście? sto pięćdziesiąt?
Czyli jest sto pięćdziesiąt limit, jak widzicie sami. I się łączy. No dobra, no to na razie zobaczymy dalej, co tu jest. Średnio duża prosta z barierami, duża prosta, średnia zagięta, duża zagięta, łuk, X L ten, piętnaście.
Rozwidlenie. <laughs> Lejek nawet, takie rzeczy. A to już tylko do tych tras kaskaderskich moim zdaniem. Jakbyście chcieli robić.
Mijamy kolejny
Bo normalnie w takich tych wyścigach to moim zdaniem to, to takie wiesz, wiecie, znaczy no, nie zda egzaminu. Łącznik tras.
Jesteś tu sam. Gdzie są?
O, szykana nawet jest seryjna. Ale też widzicie, można samemu zrobić taką szykanę. Lewo. <laughs> Hehe, łączy się. Fajne.
Myślisz tak Chcieli się rozmawiać.
Prawo. Przeszkoda. Przeszkoda po środku, po boku.
Smoke się.
Przerwa w oponie.
Ja wiem, że ty chcesz
I znowu start. Teraz dalej co tu jest?
Ile masz lat?
Podniesione tory.
Często tak wychodzisz
Jak to wygląda, powiedzcie, bo ja nie wiem. Ło, no to da się jakoś obniżyć? Da się w ziemię? Kurczę, nie da się w ziemię tego,
Dorota, a może
tego ściąc.
jakiś randkę u siebie?
O, tu jakieś tuby są jeszcze, jak widzicie. Kawałki. Ło, ale skok. Uhuhu.
Super, jesteś strasznie dzielnym facetem, ale
O, jest tu pochylone, czyli to się nie da zasadniczo tego samemu pochylać.
Muzyka sprawiła,
A, czyli tak to działa, widzicie? Normalnie jest taki kloc wielki, aż się tnie.
był niezwykły. Postanowiłem z nią o tym
A tu macie już obniżone pod tą trasę, tą co tu pierwszą postawiłem. Szeroki zakręt.
nie chciał, nie?
Też się łączy.
Ale cieszę się, że to jest prowokacja.
piętnaście, szeroka prosta, szeroka prosta, łącznik, tu łącznik, znowu łącznik.
No nie wiem, to jest dziecko.
Skocznia cztery, pięć, trzydzieści, piętnaście. <laughs> Taka skocznia już przez nich zrobiona fabrycznie. Czyli tam, jak widzicie, z prawej macie wyskok. <laughs> Też się łączy. <laughs>
Specjalnie poszłam tą drogą, bo
Prosta z wybojami. Jakie rzeczy tu małe wzgórza, strome wzgórza, pochyleń, pochylenia, pochylenia, nie wiem, jeny. A to już było, nie, czy nie było. A tu jaki lejek.
co się dzieje?
Rozszerzenie. O, jest też most. No fajnie, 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 tylko szkoda, że ten most ma mały ten most taki, no wiecie, o co mi chodzi. Ostry, ostry. To już było, patrzyliśmy czy nie? Już nie pamiętam, ale chyba nie. Dlatego tutaj dużo jest.
I jeszcze ten jego tekst, proszę nie płakać,
A gdzie są światła? Halo? Gdzie są światła? Ja się pytam. Na takiej eleganckiej.
Moim gościem jest dziś Zbyszek, który jako bezdomny na co dzień żyje z tego, co wydobywa
Jak to obrócić? A tu są światła, jest start napisane. Tutaj też.
Wiele lat temu stracił wszystko, co miał. Żonę, dach nad głową.
A teraz zobaczmy dalej.
Żebraków jego przynajmniej codzienność.
Kaskaderskie tuby.
W takim razie, jak, jak
<clears throat> Bardzo krótka tuba. Krótka tuba, średnia tuba, długa tuba. Witam właśnie oglądających jeszcze. Bo teraz tu się skupiam, też patrzę, co tutaj dają właśnie ciekawego. Ale długa tuba. Uhu.
Wraz z rodziną
Tuba narożna, tuba narożna pięć stopni. Czyli takie banany, nie? Jak widzicie. I witam, witam kolejnych oglądających, witam.
Żonę?
czterdzieści pięć. Ha, nawet rozgałęziała tuba jest. Oho, da się obracać, patrzcie. Jest przyczepione, nic się nie rusza, jest na stałe, tak że tak powiem. Możecie sobie kręcić. O, I witam, witam kolejnych oglądających.
Czy reakcja Natalii była Czy zareaguje?
To też. <laughs> O, w dół. <laughs> Tuba znowu. Aha, to czyli tutaj są tuby. I da się, jak widzicie, też kolorować na te wszystkie kolorki.
Po pewnym czasie ktoś, kto interesuje się
O, różowa fajna. <laughs> O, to jeszcze jakaś kawałek ulicy ona ma, z tego co widzę. Lećmy dalej.
Zimno strasznie.
Bryły. Co to są bryły tutaj? Co to tutaj robi? Bryła jeden, dwa. A, to jest to coś.
No są
dwa, trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, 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 jeden, cztery, dwa, cztery.
Potrzebne.
Dobra, to przeczytam komentarze. Zaraz będę da- dalej pokazywał te bryły. I jeszcze więcej i więcej.
Jakieś do kościoła katolickiego
No siema, siema zielu. Właśnie też właśnie tu już widzę, kurde. Te trasy fajne tutaj dają. I można normalnie robić wyścigi te, jak są w realnym ży- życiu, nie? Nie tylko te kaskaderskie jakieś skocznie i tak dalej, tylko właśnie mi, mi się bardziej podoba to, że można zwykłe trasy robić. Ale bryły. A to daje co to? To jest rekwizyt ten zwykły czy dynamiczny? Zwykły. I też można łączyć. Dobra, to... A czemu to się kręci? Halo, halo, co tu się dzieje? Jenny, się zacięło coś.
Sytuację i do żebrzącego chłopca wysyłam mojego drugiego aktora Zygmunta, który ma za zadanie zabrać
Bryły, bryły, jeszcze większa. Aha, i koniec. Największa jest dwadzieścia osiem na czterdzieści osiem. Teraz tutaj rampy. Zobaczmy. Aha, czyli rampy. O, da się opuścić, wtedy tak się ala łączy. Mała, średnia, duża, mała, delikatna skocznia, średnia delikatna, duża, delikatna, rampa X S.
uruchamia jego dzieło.
Hehe, fajna. Mała rampa. Aha, czyli to już koniec jest. Dobra, to lećmy dalej. Zestaw jakiś. Zestawy znaczy.
Ciekawe, Renaty prowokację najlepiej instytucje, policję.
Półpętla. Ale fajna pętla, no nie no.
Usprawiedliwienie.
Zajebista. <laughs> Tylko jakby tu wyścig zrobić, te punkty kontrolne, a damy takie coś.
Najwyraźniej mówiąc, rola wybiegła
S. Pętla. Wypę... Jak? Wielopętla jeszcze jest. Kolejkę górską da się zrobić. Pętla, rampa. Czyli z lewa przykładowo jedziecie, a potem dookoła i z prawej strony lądujecie.
Pętla, mała spirala, prawo, lewo, średnia, lewo, prawo, duża, tak samo. O, X X L. W, w tych rockstarowych wyścigach najczęściej ona jest. X X L. Ho, nawet taki wallride. Oho, ho. No fajne. Zobaczcie, tutaj sobie stajecie, tutaj jakiś mur dajecie na ulicy tu wzdłuż i trzeba po, po ścianie pojechać. No fajne. I witam kolejnego oglądającego. Eee, nawet dziewięćdziesiąt. Ohoho. Eee, znowu zgasiłem. Łączy się to? A, trzeba samemu połączyć, jak widzicie. Ale się da. Hehe. I to już chyba koniec tego wszystkiego. A jeszcze tu jest takie sto osiemdziesiąt, że tak powiem. A to co to jest? Ale jak po tym pojechać, powiedzcie? Tam wjeżdżacie, tu jedziecie albo zjeżdżacie. <laughs> Hehe. To samo, tylko w drugą. Tutaj jeszcze pół pętla, czyli koniec. Teraz znaki. Eee, to coś, co jeździ. I tu macie, widzicie, takie te szyny, bo potem tego nie widać. Ustawić możecie sobie. Czy da się jakiś czas ustawić? Nie da się. Znak stopu. Piątka jakaś. No nie, to się nie da. Dziesiątka, pięćdziesiątka. A, czyli to jest to, yy, gdzie, ma, yy, gdzie musicie hamować zacząć, nie? Do skrętu, tak jak w zwykłych trasach tych wyścigowych torach. Caution, drive, slow, no, widzicie? O, o, to coś też było tam na ścianie. Oni od Rockstara na tych trasach dawali.
Nie, i to według nas wszystkich, ten, który jest geniusz. Szybciej da pociągnąć jest taki właśnie geniusz.
Takie.
To się zawsze
Prawo. Znak łuku. Os, nie, zygzak. Zwolnij znowu.
Tym razem mój aktor
<laughs> Rampa.
znajdzie się w barze bistro, w którym
Półpętla. Pętla.
nie zdąży zapłacić rachunku.
Zakaz ruchu. Kręgle. Klif. <laughs> Znak ze skocznym zboczem.
Bardziej skorzy do tego, by
Wyboje. Czyli wszystkie znaki są tutaj, jak widzicie. Do, do tych tutaj, no, tras tych, tutaj tego, rampy i tak dalej, i tak dalej. O, te duże fajne też są.
Nigdy nie
I producenci właśnie. Tego brakowało w zwykłym kreatorze, no. To jest akurat zajebiste, że tak się wyrażę. Ale to już powinno być wcześniej, dawno dodane.
Tak.
Mhm.
O Jezu. O Jezu. A w jakim szpitalu?
Pale.
Oczywiście.
Global. O. Polska, biało-czerwoni. Vapid. Grotti, Grotti. O, to jest fajny Grotti, żeby takie małe. O, i to piwko. <laughs> Hehehe. Kurde. No nie no, zajebiste te rzeczy są, no. Patriot, znowu piwko, Vapid. To też jest fajne. Imponteponix. To jest fajny wycięty Xerogas, Fukaru, Atomic, Atomic, Fukaru, Atomic, Zielony, Global. Aha, i czy to już wszystko? Chyba wszystko. Nie, jeszcze więcej jest. Czyli to też jest po prostu pomieszane kolory. Exotic, Jung. A, i to już... Nie, to też jeszcze nie było. Czy było?
Rozmowa z kelnerem jest dobrze słyszalna w Mimo to nikt nie kwapi się, żeby...
Nie, to już było chyba. Dobra, lecimy dalej. Specjalne rzeczy. Przyspieszenie. Przyspieszenie tor. Zwykły tor. Spowolnienie. Duże. Zwykłe. O, fajerwerki. Patrz, patrz ta, patrz ta.
O, i wreszcie jest ludzka reakcja.
Aktywuj dla graczy prowadzących.
Mojego aktora z chłopca.
A, czyli tak jak na kogo ma to wybuchnąć, znaczy włączyć się. Kierunek, nachylenie. A też da się ustawić, ale mały C. O, <laughs> hehehe. To trampolina taka do lądowania, że tak powiem. Duże, małe. Stojak na kręgle. <laughs> Bramka. Na kręgle, znaczy nie na piłkę, to ja gadam. A to co to jest? Halo? Co to takie wielkie jest? Nie, o, podniesiemy to. Patrzcie, teraz można tu zrobić arenę. Tak jak na tych. Jakieś takie programy leciały na tych Discovery i tych innych. Walki robotów. <laughs> Też fajne, no.
Możemy na siebie liczyć nawzajem, czy nie?
Teraz można tyle tego tu porobić.
Super, zastanawiałem się, czy to się uda.
Strefa. O, opona.
Znalazła się osoba, która pomogła
E, czekajcie, tam kierunek, żeby to się tak nie właśnie nie obracało cały czas. Płonąca obręcz. Fajny ogień też, jak w tych zwykłych autach, jakbyś po, byście podpalili. Benz. Benz. I będziemy skakać na koniu. Duża płonąca. <laughs> Też fajna. O! I tego też. Czekajcie, wezmę, żeby się było tu prosto ustawiało. Tego też moim zdaniem brakowało. Nie wiem jak wam, ale mi to brakowało. Megafon. Eee. Patrzcie, patrzcie. Tylko gdzie tu zobaczcie, czekajcie. Megafon. No te dźwięki różne. A, tu można słuchać, dobra, czekajcie. Czekajcie, muszę zgłośnić, bo słabo słyszę. No działaj, halo. Kurde, pilot mi wysiadł. Mam nadzieję, że wy słyszycie. <laughs> Normalnie Little Big Planet. dziewięć już. <clears throat> dziesięć. jedenaście. dwanaście. A, czy jest dwanaście, dobra. A głośnik? Do czego służy głośnik? On chyba służy do wzmocnienia chyba tych, tych, nie? Tak mi się zdaje. Do wzmocnienia tych dźwięków. Wartość być większa niż zero. A gdzie jest ustawić wartość? Opcje zaawansowane. Wymuś pozycję. A, czyli można tu jeszcze, widzicie? O, pozmieniać te pochylenia. A takie! A, czyli można robić, robić i robić, jak widzicie. Obrót, zablokuj usunięcie. A gdzie jest tu dźwięk? Nie wiem, gdzie jest dźwięk. Dobra, lećmy dalej wtedy. Przyspieszenie. Opcje zaawansowane. Nie da się wzmocnić. Jaka miał być do wzmocnienia? Aha, czyli też spowolnienia były. Dobra. E, szablony, barierki, ławki, platformy. Aha, czyli to chyba wszystko jeszcze dodali z poprzedniego kreatora.
Można coś tam po sobie ustawiać, jakieś bajery. I teraz jeszcze mnie ciekawi tutaj opcje usuwania.
Ten mężczyzna także przyznał, że nie zrobił nic
Usuń wszystkie, usuń wszelką broń, usuń wszystko. Usuniemy.
Krzysztof.
A, czyli znika wszystko to, co postawiliśmy. Teraz jeszcze raz rozmieszczenie. To, to. A, zmniejszę, bo to tam nie chce mi się przecież tutaj tym brać i głowy zawracać. Jeszcze raz opcję usuwania. Usuń jeszcze raz wszystko można. Usuń wszystkie punkty kontrolne, broń, rekwizyty, dynamiczne rekwizyty i wszystkie skoki. A czy da się usunąć? Z tego co widzę, to nie, a pisali, że można będzie usunąć też takie te elementy tutaj, co są postawione, ale chyba jednak tego nie zrobili.
W tym czasie ponad się jednak, że nasza
Chyba że ja jeszcze nie wiem, bo tu w dół nie można.
przeżywa osoba zmuszona do żebrania na co dzień.
No, nie da się, czyli jak cała mapa jest czysta, czyli więc się nie da usuwać tego. Przełącz, skoki kaskaderskie, rekwizyty, uzbrojenie, bronie specjalne, granaty, bronie znowu. Aha, czyli tylko teraz dwie kategorie, bo wtedy było, pamiętam, więcej. No tu więcej nic nie ma? Nie ma. No, to ja mam nadzieję, że też właśnie odcinek się wam podobał. Jest właśnie świeży na bieżąco, gdyż to dosłownie no, jak zacząłem nagrywać tego live'a, dosłownie to chwilę temu dodali. Też dodali jeszcze nowe te tryby adwersarza, jakąś eskortę. Też jeszcze nie grałem w to i też za bardzo nie mam wam jak pokazać, bo jest na minimum trzech graczy. Ale, ale jak będzie ekipa nasza i ten, to na pewno nagramy, pokażemy wam co i jak to wygląda. I przekonacie się też, chyba że sami będziecie chcieli, to sobie łączyć też będziecie wiedzieć. Ale dobra, no.
Odcinek bezdomności
Mam nadzieję, że też adwersarze się pojawią na naszym kanale.
te osoby znikały.
Też mam nadzieję, że będziecie z tym, tym kreatorem tworzyć jakieś trasy fajne.
Ludzie, którzy potrafią
Normalne i te kaskaderskie.
Powiedz, żeby swoje trasy nazwy podawali nam w komentarzach.
Mm. A, jak jeszcze, jak chcecie też, yy, żebyśmy zagrali i nagrali na tym, na live'a nagrali, to róbcie trasy i piszcie, jak się one nazywają yy, w komentarzach pod tym filmem, to byśmy z chęcią się przejechali nimi, na nich, nie jak to wam powiedzieć, ale wiecie o co chodzi, nie? Byśmy przetestowali i nagrali. Tak chcecie i właśnie macie jakąś smykałkę do robienia, albo i nie, ale jak zrobicie, to mówię, piszcie w komentarzach nazwę, to my sobie znajdziemy to na Social Clubie Tą trasę, jedną, drugą, trzecią i czwartą i tak dalej, i tak dalej. I właśnie jak będzie w miarę tam, nie wiem, chociaż trzy, cztery trasy, żebyście napisali, zrobili i napisali nam tytuły, to, by, to byśmy zagrali, nie?
Jedną nawet jest.
Będzie fajny odcinek. Dla was, zrobiony przez was, że tak powiem. No, ta też chyba, nie wiem, będę zaraz coś próbował zrobić. W ogóle tym kreatorem się pobawić muszę, nauczyć robić, bo nie jest to co wtedy tamto. I też właśnie jeszcze chciałem was zaprosić do subskrybowania naszego kanału. Zaglądajcie też na nasz fanpage na Facebooku. Nazywa się tak samo jak kanał, więc nie będziecie mieli problemu z odnalezieniem go. Piszcie też, jak chwilę temu mówiłem, komentarze. Jeżeli wam się podobają nasze odcinki i ten wam się podoba, dajcie łapkę w górę. No, to jeszcze raz was zachęcam do tworzenia tras. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach, live'ach z G T A i nie tylko, jeszcze z Minecrafta się mają pojawić. Już też pisaliśmy to na fanpage'u, kolejne odcinki i tak dalej, i tak dalej. No dobra, no to do zobaczenia. Cześć i trzymajcie się. Jeszcze przeczytam standardowo komentarz na sam koniec. Dobra, nie ma nowych komentarzy, ale dzięki za te. To cześć i trzymajcie się. Co ja włączę? Co ja włączam? Mapę. Myli mi się. <laughs> Dobra.
Przy zatrzymaniu obywatelskim.